Dobra, siemanko wszystkim, nie wiem, czy dobrze mówię, nie wiem, czy dobrze słychać, jeśli mnie słabo słychać, to włączcie sobie słuchawki, jak, a czy nie, słuchawki jakieś tam podłączcie, o coś takiego. Na uszy oczywiście. Bo ważne, nagrywam oczywiście telefonem, bo do pracy nie mogłem wziąć kamery, no to jest normalne, a jestem w pracy, dlatego będę mówił szybko. I nie wiem, czy się pomylę, bo muszę mówić z... Jak to się mówi? Z, zwięźle? Z, zwięźle? Zwięźle. Jakoś tak. No dobra, prosto. Oczywiście ten film nie będzie wycinany, tutaj nie będzie znowu przycięcia, bo zawsze montuję filmy. On nie jest zmontowany, także pewnie się pomylę nieraz, to mi wybaczcie, nie zwracajcie uwagi na mnie, ale to chodzi o to, że po prostu chciałem was tylko zaprosić, że już w piątek lub w sobotę, w zależności jak będę miał czas zmontowania filmu, yy, będzie nowy film. Chyba już nawet się zajebałem. Yy, będzie nowy film yy, pod tytułem Co ludzie sądzą o muzyce disco polo. I tam trochę popajcowałem, popuszczałem ludziom yy, tą właśnie muzykę, yy, potańczyłem przy nich, no i tak to będzie wyglądał film, ale to już zobaczycie na moim kanale YouTube. Możecie zobaczyć yy, oczywiście też na C D A, możecie zobaczyć na dwóch, moje, na dwóch moich kontach Facebook. No i tyle. A nagrywam to szybko, bo jestem w pracy, nagrywam to szybko, telefonem komórkowym oczywiście. Nagrywam to po to, żeby wa-, właśnie wam, moim widzom i nie tylko widzom, powiedzieć, że już w piątek lub w sobotę ten film będzie do obejrzenia. No, ale przede wszystkim na naszym kanale YouTube, no bo to jest dla nas najważniejsze. I tak na koniec jeszcze, jak możesz, to tam zasubskrybuj ten kanał, masz czerwony przycisk z dzwoneczkiem, razem bla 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 bla. Udostępniaj jak możesz, to tak samo nam pomoże nam się rozwijać, tak już coraz lepiej nam idzie. O, normalnie już teraz bym zrobił cięcie, wyciąłbym, zmontował, no ale oczywiście to jest nagrywane amatorsko, nie wycinam tego. Hmm, coś nie wiem powiedzieć, o. Jak schodziłem właśnie tutaj nagrywać to wszystko, to sobie w kostkę coś zrobiłem, ale to mało ważne. No. Idę, bo zaraz przyjdzie szef, także muszę spierda-, spierdalać do pracy. Kończę o dwudziestej drugiej. Oczywiście jest, jesteśmy, a właśnie, dla tych, co nie wiedzą, jesteśmy w restauracji Pekindus, Pekindus, czy jakoś Pekindus chyba, nie wiem, jakoś tak, Pekindus chyba. Jesteśmy, ale fajna restauracja, polecam. Oczywiście przychodźcie do tej restauracji, jedna z najlepszych w Warszawie. Ja tu pracuję. Może nie jestem jakimś tutaj fajnym kimś tam, ale tutaj pracuję, tutaj... Uf.
<laughs> Tu prasuję, zmywam, czasami jestem barmanem, wszystko robię. No i tyle. Także zapraszam do oglądania filmu, który będzie już w najbliższym dniu. Jaka to będzie data? Nawet nie wiem. No w najbliższą sobotę. Piątek. Jak mi się uda w piątek, jak nie to sobotę. Także trzymajcie się krótko, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia. A ja skończę. Bo mnie się zajdę. <laughs> A jak mnie nie słychać, to powiedziałem słuchawki na uszy, bo to jest tylko telefon. Na razie. Trzy minuty na to. Boss. Trzymajcie się.